Wiesz, że piłkę mogę kopnąć dużo dalej niż kiedyś? Naprawdę? To chodź, zagramy w piłkę. Mam cię. Ach, nie mam. Dobra. Mam ją, mam ją. I nie mam jej. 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 I nie mam jej. Dobra, no to ją kopiemy, ale zaraz ją złapię i... Zdaje się, że piłka wpadła do księgi z rymowankami, czyli teraz jest w krainie rymowanek. Wanek. Ło! No to musimy też tam wskoczyć. Tam też mam wskoczyć. Hop. Hop. Jeju! Jesteśmy w krainie rymowanek. Ale ta piłka chyba się wpadła do tej książki i zginęła gdzieś w tej krainie. Skąd mamy wiedzieć, gdzie ona jest? No skąd, skąd, skąd? Skądś mam, możemy. Skąd, skąd, skąd? Oho! O, tu jest jakaś wiadomość. Wiadomość, wiadomość. <gasps> Nasza kulka wylądowała koło Meli małej owieczki. O! Ojej, to ona tam jest. No to dobra, żeby tam dotrzeć, musimy najpierw przejść przez zagadkowy labirynt, potem przez tunel zapomnienia i dochodzimy tak, juhu! Czyli najpierw idziemy do tunelu zapomnienia. Zapomnienia. Tak, nie. Najpierw do tunelu, do labiryntu zagadek. Tam, na horyzoncie go widać. Dobra, no to już idziemy. Poszukajmy innych rymowanek. Czy widzicie tu jakąś rymowankę? Tak, widzimy rymowankę. Brzmi ona tak, hickory dickory dock. Czy wiecie, kto na zegar wszedł? Gar wszedł? Tak, myszbek szła. Jestem krową. Cztery nogi i głowa, zrymujcie dwa słowa. Kto przeskoczyła przez księżyc? Ziu! Krowa, tak!
Gdzie? Gdzie w furze jest miniurze, minionek w megafonie. Jest, tam jest! Zaprowadźmy. Idźmy po piłkę. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. O, dotarliśmy do labiryntu. No to przez niego już idziemy. Ten, stop! Zatrzymać się! Nie przepuszczę was, jeśli nie odpowiecie na moje pytania. No to dobra, pytaj. Co przeskoczyło przez księżyc? Krowa, tak! Krowa to wasza odpowiedź. Możecie dalej przejść. O, już się zbliżamy do końca. O ile nie wyskoczy znowu nam tam żaba. Ha! Kolejne pytanie. Pytanie, jakie to ma być pytanie? Takie. Co weszło na zegar? Mysz! Tak, tak, jasne. Możecie przejść. Dobra, przejdziemy tu. O, i wydostaliśmy się wreszcie z labiryntu! Juhu! Teraz musimy znaleźć tunel zapomnienia. Tam jest tunel zapomnienia. Chodźmy prędko do niego. Zobaczcie, czy są tutaj jeszcze jakieś rymowanki. Powiem ci jakie. Raz, dwa, trzy, 7, 6. Widzicie jakąś świnkę, co fruwa pod niebem? Cześć, świnko, tam jest! Juuu. Dobra, no to kolejne. Czy widzicie jako to lew w kołysce? Tak, tam jest. Czy widzicie Juni i Johna przy studni? I tak, tu są. Jest, tam, tu są. Chodźmy my dalej. Dalej, dalej, dalej. Taradatadan, taradatadan, taradatadan. Cześć! O, zobacz, misiu Lulku, to Honki Donki. Cześć, cześć Honki Donki. Co, dokąd wy się wybieracie?
Wybieracie? My się wybieramy po naszą piłkę u Marii małej owieczki. Wow! Ja też, jak ja go lubię. Też mam swoją rymowankę. Cieszę się, że was widzę w tej krainie. Bardzo się cieszę z tego powodu. Ło, o, ło, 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 ło. Jej! Dlaczego on się tak kiwa? Pani Pando, ty znasz te rymowanki dobrze, lepiej niż ktokolwiek z nas. Powiedz mi, Honky Donki na murze siedzi na murku siadł. Honky Donki zachwiał się i spadł, spadł, ojej! Ło! I po co ja na tym murku siedziałem? Musimy go teraz z powrotem poskładać, bo się połamał na części. Patrzcie, Honky Donki usiadł na murze, ale spadł i połamał się na części. Widzi, na części, widzicie? Musimy go rozłożyć z powrotem. No to dobra. Którą część, czy ta część pasuje do tej części? Tak. Jest, tak, pasuje. Przykład, już ją przyłożymy. Dobra, no to musimy jeszcze mu nogi włożyć. Czy ta część, tą część damy tutaj, a ostatnią część damy tu, tutaj, tutaj. Dobrze, poskładaliście mnie z powrotem. Juhu, udało nam się. Poskładaliśmy go. Poskładaliśmy go. No to dobra, pa, pa. To już tunel zapomnienia. Widzisz? Jest fajny ten tunel zapomnienia. Dobra, no to przejdźmy przez niego i chodźmy na naszą piłkę. Poczekajcie chwilę. Kiedy się jest w tunelu zapomnienia, łatwo można o czymś zapomnieć. Kim jesteście? Jakie macie plany i czego szukacie? Ło, to by było bardzo złe. Złe, o, ale dam wam coś dobre, coś idealnego. Idealnego. Nego.
Czapeczki, czapki pamięci. No to zakładajcie je i idźcie. Udało się przejść przez tunel i pamiętamy, kim jesteśmy. Łoho! No to dobra, teraz idziemy do menu, żeby i mojej owieczki po naszą piłkę. Po naszą piłkę. Cześć, jesteś owieczka. Widzieliście? O, jest owieczka. Cześć Meli, cześć owieczko. Widzieliście naszą piłkę? Tak, widzieliśmy ją niedawno. Właśnie przelatywała koło nas. Czy to piłka była zielona? Tak, przyniosę wam ją zaraz. Proszę, oto wasza piłka. Wasza piłka. Piłka. Dziękujemy. Ale jak my stąd wrócimy do domu? Batman, ty chyba przyleciałeś kręci chmurą. Tak, przyleciałem kręci chmurą. Przyzwę kręci chmurę, żebyście mogli wrócić. Łoho! Przyzywam kręci chmurę. Nie zapomnijmy o piłce. Pa! Ta historia figurek była naprawdę fantastyczna. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie takie rymowanki i jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i zachęcam do subskrypcji kanału i pa pa!